Dzień 32. Można powiedzieć, iż to, co uczynił Józef, zjednoczyło go w sposób szczególny z wiarą Maryi. Przyjął on jako prawdę od Boga pochodzącą to, co ona naprzód przyjęła przy zwiastowaniu. Uczy Sobór. Bogu objawiającemu należy okazać posłuszeństwo wiary, przez które człowiek z wolnej woli powierza się Bogu, okazując pełną uległość rozumu i woli wobec Boga objawiającego. Powyższe słowa, które mówią o najgłębszej istocie wiary, odnoszą się w całej pełni do Józefa z Nazaretu. Święty Jan Paweł II.
Papież Jan Paweł II twierdził, że święty Józef okazał Bogu posłuszeństwo wiary, takie jak Abraham, takie posłuszeństwo, o którym pisze święty Paweł, że uwierzył nadziei wbrew nadziei. Biblia pokazuje Abrahama, jak siedzi pod dębami Mamre, wpatrzony gdzieś w pustkę. Jest gorąco, słońce w zenicie, upalny dzień, nic mu się już nie chce. Siedzi pod dębami, nie ma siły się podnieść, nie ma siły już kroku zrobić. Mijają dni, mijają lata i nie widać się spełnienia obietnic, które kiedyś usłyszał, że będzie miał potomstwo tak liczne jak piasek. A teraz? A teraz nie ma nic. Nawet jednego syna nie ma. Nie ma nikogo. Ale słuchając tych słów, bracie i siostro, pomyśl o sobie. Ile lat już czekasz na zmianę swojej sytuacji, na zmianę swojego położenia, na przemianę swojego losu? Mijają lata i nie widzisz żadnych perspektyw. To uwierz, jak Józef Bogu, uwierz jak Abraham, że jedynie Bóg może odmienić twój los. Wielu ludzi uważa, że wierzyć to znaczy modlić się do Boga o szczęśliwą rodzinę, o zdanie egzaminów, o zdrowie dla mamy czy taty, o szczęście, o powodzenie, o dobrą pracę. Owszem, to jest jakiś rodzaj wiary, ale jakże inny od tej, kiedy właśnie nie zdajesz egzaminów, kiedy właśnie wyrzucają cię z pracy, kiedy właśnie umiera tobie ktoś, o którego życie tak gorliwie się modliłeś. I dni wcale nie są miłe, i lata wcale przyjemnie nie upływają.
a ty dalej trwasz przy Bogu, to to jest wiara, która jest zasługą. Jak czuje się Abraham? Jak czuje się jego żona? Całe życie czekali na potomstwo. On, facet, ma 99 lat, a ona, żona Sara, 90. Na co można liczyć w tym wieku? No na różne rzeczy, ale raczej nie na przyjemności seksualne. Ale pomimo tego uparcie trwają przy Bogu i wierzą, że Bóg spełni swoją obietnicę, że jak obiecał potomstwo, to będą mieli. I trzej posłańcy od Boga mówią, za rok o tej porze będziesz mieć dziecko, mówią do Sary. Bo kiedy już nie można liczyć na nic ani na nikogo, najczęściej wtedy dopiero możemy liczyć na Boga. Może to dlatego Bóg zabiera ci różne rzeczy. Może dlatego Bóg podwadza ci nogę, żebyś się oparł i oparła na Nim. Być może o tej godzinie Abraham siedzący pod dębami Mamre odganiał nie tylko roje much, gdzie wszędzie tam były, ale może dręczących myśli, w których diabeł do niego przychodzi i mówił: Abraham, jak możesz mieć dziecko? To jest sprzeczne z prawami natury, które przecież Bóg ustalił. To jest niemożliwe. Może diabeł mu mówił: jesteś durniem, Bóg cię zwiódł, to nie ma sensu. Ale uparcie trwał przy Bogu. To to jest wiara, którą Bóg oczekuje od ciebie. Więc uwierz Bogu, że twoje życie ma sens.